Na mapie Polski województwo świętokrzyskie zajmuje przedostatnie miejsce. 3,7% kraju zajmuje nasze województwo. A suma obiektów przyrodniczych znajdująca się na terenie województwa stanowi ponad 70%. Jesteśmy w południowej części naszego województwa, na Ponidziu, gdzie mamy trzy parki krajobrazowe. Jednym z nich jest Nadnidziański Park Krajobrazowy, na którego terenie się znajdujemy. Jadąc z Kielc przez Busko w kierunku Wiślicy, przed Wiślicą skręcamy w lewo do miejscowości o ciekawej nazwie Chotel Czerwony. Ciekawa pisownia. Piszemy przez CH, nawet poloniści nam wybaczają. Przed kościółkiem skręcamy w lewo dróżką polną i dochodzimy do rezerwatu, jednego z 8 na terenie Parku Krajobrazowego, do rezerwatu Przęślin. Wzniesienie samego rezerwatu nie jest wysokie i zachęca wręcz do podejścia w szczytową partię. Idąc ścieżką, po lewej stronie będziemy mijać wychodnię gipsową, gdzie pięknie układają się kryształy gipsu w te słynne jaskółcze ogony. Większość roślin o tej porze już przekwitła, ale jest tutaj roślinka, która niejako symbolizuje roślinność Ponidzia. Jest to roślina o nazwie polskiej miłek wiosenny, a łacińskiej nazwie Adonis vernalis. To jest ta roślinka o bardzo ciekawym ulistowieniu. Kwitnie żółto, są to podobne kwiaty do mini słoneczników. Dla botaników i przyrodników najpiękniejszym okresem, na który zachęcam Państwa do odwiedzenia, jest miesiąc maj, a szczególnie jego pierwsza połowa. Chociaż mamy pierwszą połowę czerwca, to jeszcze patrząc na kopułę wzniesienia rezerwatu Przęślin, możemy czystym sumieniem powiedzieć, że jest to piękna łąka kwietna, pokryta roślinnością związaną w większości z ciepłem, czyli roślinność ciepłolubna, kserotermiczna.
Wzgórze Przęślina porastają nie tylko rośliny naczyniowe, ale również krzewy. Mamy tutaj bez czarny lekarski z pięknymi baldachimowymi kwiatami, kwiatostan umaczany w cieście naleśnikowym, usmażony na patelni, jest takim przysmakiem rzadko w kuchni polskiej spotykanym. Mamy również i głogi, których jest tutaj dużo. Mamy również poza głogami i śliwę tarninę, która w wielu miejscach na terenie rezerwatu zalega. Nawet kiedyś można było odnotować tutaj wisienkę stepową, którą dzisiaj tylko w dwóch przypadkach jest czytelna. Pozostała wyginęła. Czy to sprawa klimatu, czy sprawa turystyki uprawianej mogła spowodować, że te roślinki znikły. Po krótkim spacerku dotarliśmy do kolejnego rezerwatu, rezerwat Góry Wschodnie. Rezerwat utworzony w 1959 roku na powierzchni 1 hektara i 78 setnych. Chroniony jest tutaj step roślinności ciepłolubnej, roślinności kserotermicznej i wychodnia gipsów mioceńskich, które widzimy po lewej mojej stronie. Są to gipsy, które występują w odmiennej formie niż te, które oglądaliśmy w poprzednim rezerwacie. Tamte były ułożone pięknie w jaskółcze ogony, a tutaj wyglądają, jakby kości wprasowane były w skałę, świecące w zależności od kąta padania światła. Mamy tutaj wiele roślinności: wężymord stepowy, miłek wiosenny, mamy tutaj ostnicę Jana, ostnicę włosowatą. To są wszystko rośliny, które zakwitają we wczesnej porze roślinnej. Mamy tutaj przepiękny step, taką łąkę kwietną, która potrafi ucieszyć oko każdego miłośnika przyrody. Rezerwaty tutaj występujące na Ponidziu, a w sumie jest ich 12, są nieporównywalne z innymi rezerwatami, których w sumie na Kielecczyźnie mamy 69. Tu występująca roślina występuje tylko na Ponidziu, w żadnym innym miejscu. Do takiej roślinności należy m.in. groszek panoński, roślina, która jest endemitem z czasów ciepłych mórz. Zapraszam Państwa na Ponidzie.